Jak się dostałem do administracji Dranhisa? Otóż Dranhisa znam już ponad rok i myślę, że to będzie ciekawa historia, żeby o tym opowiedzieć. Wszystko zaczęło się od tego, że kiedyś tam coś budowałem i miałem rangę pomocnik Dranhisa, czy pomoc Dranhisa. No i po kilku miesiącach była okazja do administracji, to sobie pomyślałem, ej, to może być moja szansa, co tam, spróbuję, jak nie zdam, to trudno. No i rekrutował mnie Rzodkiew, zadał mi kilka pytań, no i co, dostałem się. Na wszystko odpowiedziałem dobrze, byli ogólnie zdziwieni, Rzodkiew i Neon, czy mam dostęp do pytań, bo na wszystko bardzo dobrze odpowiedziałem. Ja jako dostępu nie miałem, mówiłem głównie o moim doświadczeniu i o tym, że mam swój własny Discord. Więc od razu zostałem moderatorem i wtedy też podałem, że Poseidon się dostał i ktoś tam jeszcze chyba. Też kilka osób wyleciało, bo była tam nieprzyjemna sytuacja, ale to nie na tę historię, na zupełnie inny odcinek. I myślę, że się dobrze sprawuję na tym stanowisku. Kto wie, może kiedyś się uda jakiś awansik zrobić, no i no. To była historia.